Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w Project Zomboid. A w dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardziej rozbudową bazy. Um, jak tylko przestanie padać i mgła opadnie, pokażę, co zrobiłem w przerwie pomiędzy odcinkami. A póki co chciałbym tutaj postawić tą lampkę. Skoro świecą na zewnątrz, to i tu powinny świecić. No i super. A. I mamy jasno. W takim wypadku tych latarek trzeba się pozbyć, bo one już nie będą potrzebne do niczego. Postawmy sobie jeszcze jakąś na pięterku, może tylko gdzie? O, tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę. O, tu mogę. O, od razu przyjemniej. A to tą jedną postawmy sobie, bo jeszcze jedną mam. Tutaj. Tu. O, i od razu piękniej. Pada jeszcze jest mgła? Nie. Już można swobodnie wyjść. Dobra. To trzeba będzie zniszczyć. Najprawdopodobniej jedynie przy pomocy młota rozbiórkowego. No ale no cóż. Ile ja mam miejsca? Ja mam wystarczająco miejsca, żeby zabrać piec, bo jeśli dobrze pamiętam, ów piec ważył czterdzieści i tylko w głównym ekwipunku, do głównego ekwipunku mogę go przenieść. Tak. Dobra. I ten stary piec... Mogę przerzucić na chwilę tutaj? Mogę. Jego bym chciał ustawić tutaj. Zdejmiemy sobie to. I plakat też. Nie. Moment, moment, wróć. Ja chcę, proszę ja ciebie, zdjąć plakat. Obraz jest, dobra. Dobra. I teraz tak, to mi niepotrzebne póki co. Na razie przenieśmy sobie tu, chociaż obraz można od razu powiesić. Chociażby tutaj. Nie będzie w niczym przeszkadzał. Dobra, mamy za dużo, trzeba się pozbyć troszkę. I ten sobie weźmy do... A, bo jeszcze młotek. Dobra, stary piec. Jego postawimy tutaj.
Dlaczego nie chcesz go postawić? A to dziwne. Chyba młotek do tego jest potrzebny. Tak, młotek. A my nie możemy młotka wygrzebać. Dobra. Spróbujmy w ten sposób. O, zamontuj wyposaż jako główny. O. A i teraz powinien być w stanie. Tak. No i bomba. I mamy gdzie gotować w domku, nie trzeba wychodzić na zewnątrz. Dobra, co my tu mamy? Nowoczesną ladę. Nowoczesna lada, nowoczesna lada. Gdzie by ją można było wypakować? Tak, żeby pasowała ładnie. Można by było w sumie te pudła zlikwidować i ją tutaj postawić, ale te pudła w tym momencie są pełne chyba, jeśli dobrze pamiętam. A ma okno. Dobra, to weźmy okna. Czyli w takim wypadku będę potrzebował... A, bo tutaj jeszcze płytek nie ma na dole. Uuu. Niedobrze. I ją sobie postawmy tutaj. A tutaj trzeba będzie skombinować... Póki co pudło damy. Ale tu trzeba będzie skombinować sobie coś innego, żeby to też ładnie wyglądało, bo póki co to tak brzydko wygląda. A my mamy jeszcze okna i tu mamy drewniane okna. Możemy je od razu zamontować w magazynie. Dobra. A gdzie do magazynu one są nie do końca tak potrzebne, jak można by było pomyśleć, ale może. O, w międzyczasie jeszcze, skoro już jesteśmy na zewnątrz, od razu wam pokażę, co zrobiłem pomiędzy odcinkami. A mianowicie, tak jak byłem prosz- proszony i informowany, palisadę zacząłem robić sobie pomalutku. I odkryłem jeden problem, który mam, kiedy tutaj wjeżdżam. Otóż to jest bardzo nie dość niż niekomfortowy wyjazd jeszcze przyczepą. To jeszcze tutaj nie mam miejsca, żeby postawić wieżę. Dlatego pomyślałem, żeby tą bramę przenieść ją całkowicie, to znaczy przenieść ją tutaj.
W to miejsce, gdzie jest paleta. A tutaj normalnie mur i tutaj sobie zrobić wieżę. Taką na dwa, może trzy piętra. Tak jak bazę mamy. Co myślicie o czymś takim? Czy byłoby to ładnie, czy jednak pomysł, że tak to ujmę, i kiepski? Um, dodatkowo jeszcze... Aha, jeszcze okna mam do postawienia. Dobra. Postawmy tu i postawmy tu. Dość wolno kładzie te okna. No ale no cóż. Muszę skołować więcej tych płytek, bo tutaj jak widać brakło. Może w ogóle całe piętro zrobię w tych płytkach, to by było bardzo ładnie moim zdaniem. I jeszcze, o ile dobrze pamiętam, mam jeszcze jedno drewniane okno, tak. To je sobie też gdzieś postawimy. Tutaj. Ile tych okien jeszcze będę potrzebował? Raz, dwa, trzy. Trzy okna, cztery tu. Tu jest jeszcze miejsce na okno. I tutaj jedno, dobra. Garażem się w tym momencie nie będę dzisiaj zajmował. Ale tak, o, zebraliśmy bardzo dużo farby. Można by było o tym pomyśleć, ale nie wszystko naraz. Nie wszystko naraz. Młotek, proszę ja was tutaj. Broń z powrotem zamontuj na lewy i zamontuj na prawy. Bomba. Teraz tak, weźmy sobie jakieś... Weźmy rzodkiewkę, marchewkę i jakieś owoce leśne jest. Czy mam tu jeszcze coś, co można by było zabrać? A, fajnego. To można w ogóle zjeść. Peter głodny się zrobił. Dobra. I pójdziemy sprawdzić pułapki. Bo ostatnio byłem o to pytany, dlaczego pułapek nie sprawdzam. Ja w ogóle wziąłem to? Wziąłem, tylko jest to w plecaku. A czy któreś mi tutaj... Uuu, ostatnio podlane. Poziom nawodnienia sto procent. Uuu. Informacja. W pełni wyrośnięte, kiełkujące. A zbierzmy, zobaczmy. Ile nam to da. jedenaście głów kapusty.
Moment, moment. Informacja. Od razu się zasadziły nowe. O! Nie kojarzę, żeby coś takiego było wcześniej. Nie trzeba klikać prawym za każdym razem. E, to mi się podoba. Musiało wejść w jakiejś aktualizacji ostatniej. Ej, to to jest na pewno wygodne. Ale tylko, że nasion nie dostałem, no ale no cóż. Dobra, sprawdźmy sobie pułapki. Mamy tutaj pierwszą pułapkę. A, a tutaj w ogóle przynęta nam zeszła. No nic. Zabierz przynętę. O, czyli coś się nie złapało. Pułapka nie zadziałała. A, tutaj też mogę przyłożyć owoc leśny. O cóż. Zobaczmy, tutaj mamy kolejną. Też nic, też lipa. Damy, a damy marcheweczkę. Mamy jeszcze fragment marchewki, to do drugiej. Nie wiem, jakie ptactwo by się skusiło na marchewkę, no ale... A, zabierz, y, przynęta, przekop. Ech. A tutaj sobie postawmy w takim wypadku główkę kapusty. Może jakiś królik się złapie. No nic, jak widzicie, pułapki są, nic nie dają. No co zrobić? Mm, miałem jeszcze spróbować... Aha. Miałem jeszcze spróbować w bazie coś zrobić. Okej. Ale to teraz fajnie. Czekaj, to, to trzeba zlikwidować. To jakby to zlikwidować? Może młotem rozbiórkowym trzeba to potraktować. Mam przynajmniej dwa młotki. No myślę, że można spróbować. Akurat nie tu. O, o jest. Użyj oburącz. Zobaczymy. W ogóle to w ogóle muszę się schować, bo naszemu bohaterowi mokro się zrobiło.
Zniszcz. O. Bo to w tym momencie będzie mi tylko i wyłącznie wadzić. A tak to będę w stanie... O, i to na górze też trzeba zlikwidować, jak teraz mamy światełko elektryczne, nie z baterii. Trochę mi szkoda baterii w sumie, ale mam ich tyle, że w sumie zdobycie następnej nie będzie problemem. Hmm. Zerknijmy, jak tam nasze włości. Już dalej oddalić nie mogę. A będę musiał w końcu skrócić, zmniejszyć. No, będę czekał, tak jak mówię, co zrobić z tą bramą na was, na wasze wypowiedzi w komentarzu. Komentarza, w komentarza, kom... sekcji komentarzy. Dobra. Wyposaż jako dodatkowy. Może nawet coś pogotujemy w dzisiejszym odcinku. Też ostatnio nie było. Hmm. Będę musiał zdobyć więcej tych płytek, żeby tutaj wyłożyć do końca. Tutaj nie dam rady wyłożyć. W sumie jak tu zabuduję, to nie będzie widać chyba, że tutaj można zerknąć. Nie wiem, tu się jeszcze zobaczy. W najgorszym wypadku po prostu wyburzę te schody i zbuduję je jeszcze raz. Czemu by nie? Mm, dobra. Weźmy sobie troszkę... Aha, nie mogę wziąć opału. Dorzuć, zniszcz, rozmontuj, grill. O, nie mam zamiaru rozmontowywać grilla. Ale to strasznie mi się podoba. Poziom nawodnienia sto procent. Kiełkujące, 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 kiełkujące. Bomba. Kiełkujące pomidorki. Ja w ogóle sadzonki są jeszcze. A jak tam w ogóle z naszym... O, tutaj nie, tutaj trzeba... O, cztery przecinek siedem komposta już jest. Okej. Dobra. Mm, dobra. O, tu jest już wszystko zrobione tak jak chciałem. Trzeba będzie tutaj oczywiście jeszcze dokończyć. No ale to i tak nie jestem w stanie zrobić, dopóki nie zbiorę reszty materiałów.
Zobaczmy. Pięterko wydaje mi się, że jest już skończone. Tutaj raczej nic nowego nie będę chciał dać. Jeżeli powiecie mi, gdzie ewentualnie można znaleźć szafę pojedynczą, to jak najbardziej będzie można ją postawić. Można półki na książki postawić, tak mi się właśnie skojarzyło. Pytanie brzmi, czy ja chcę tutaj półki na książki. Wolałbym szafę tutaj postawić. Hmm. No i zagwozdka jest. No nic, nie mam pomysłu, jak to na razie zmienić, więc póki co tak zostanie. Dobra. To ja się zajmę wyburzaniem może... Chociaż nie wiem, czy mam jeszcze jakieś okna przy sobie? O. Jeżeli miałbym jakieś jeszcze okna, to można by było dokończyć budowę tego, ale okien ja chyba nie mam. Tu jest jakaś skrzynka. Action figure. O, nie można się bawić. Ciekawe. Kombinezon ochronny, weź. O co z tym chodzi? Yy, a to lipa. Myślałem, że coś da się z nim zrobić. No nic. Um, weźmy sobie blender, weź jeden. Coś tu jeszcze jest ciekawego, co można by było wziąć i spróbować przetestować. Automat z wodą się też może przydać. Jeszcze wprawdzie nie wiem, gdzie go postawię, ale to zawsze. To są książki, to nie. I jeszcze tutaj coś ciekawego było. A nie. Dobra. No, no, nasz bohater się zrobił śpiący. No dobra. A my tu mamy blender. Zobaczmy, co mogę postawić. Automat z wodą oczywiście mogę postawić. A, a, ha, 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 ha. Tylko gdzie? Może na razie stój sobie tutaj. A nic pozostałych nie mogę. Mm. Teraz tak, czy z blenderem można coś zrobić? A, blenduj, zjedz. Nie. Dobra, weźmy sobie crafting, jak zwykle. A, gotowanie. Zobaczmy. Free. B, L, E, N. Mogę. Blend box. Serio? Blendować w blenderze można tylko i wyłącznie.
Robaki? Serio? No to jestem rozczarowany. Jestem jawnie z... z... To mi się tak nie podoba. Naprawdę liczyłem, że coś więcej będę w stanie z tego zrobić. A tu lipa. Co tutaj jest? King Oil. Okej. Rybki akurat nie mamy, więc tego na razie nie będzie problemem. Dobra, ja muszę dać bohaterowi się wyspać, bo widzę, że już pada z nóg. O, dobra. No dobra, tak jak mówiłem, ten odcinek będzie dużo krótszy, bo muszę mieć jeszcze czas, żeby go wyrenderować i wrzucić. W następnym odcinku planuję yy, udać się do pobliskich domów albo do domów dalej, zebrać więcej tych płytek i więcej takich okienek. Um, I będziemy się tutaj bawić dalej. A w każdym bądź razie za dziś ja bym chciał wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć.